Siemano mordeczki, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj jak zwykle w towarzystwie BMW, tym razem jest to M3, X3, no i mój szanowny Mercedes, który tam gdzieś w oddali stoi. Dzisiaj się widzimy, dlatego że będziemy już prawdopodobnie ostatni odcinek robić z tą M3 przed wyjazdem do blacharza, także zajmiemy się paroma rzeczami. Jeżeli pierwszy raz jesteście na kanale, to tutaj zajmujemy się głównie takimi gruzami ze Stanów, aczkolwiek są też dużo nowsze auta, 19-20 rok też pojawiają się na kanale. Wkrótce pojawi się fajny Challenger, także jeżeli interesują Was takie auta, motocykle, kłady, to koniecznie subskrybujcie i widzimy się w tym i w kolejnych odcinkach. Lecimy. Tak jak widzicie, moi drodzy, ja już tutaj przystąpiłem szybciutko do roboty. Podstawowa rzecz dzisiaj to wymienimy szybko świece, bo kupiłem nowy komplet świec, żeby ten silniczek, który nie wiadomo jak długo stał na aukcji, miał pełną moc, miał dobry zapłon po naszej naprawie. Także póki mamy jeszcze wszystko w miarę porozbierane, a w zasadzie no zdjąłem tylko tą osłonę i tutaj miejsce, w którym montowany jest filtr kabinowy. Teraz sobie wypniemy wszystkie cewki, wymienimy sobie raz, dwa świece i będziemy mogli już to autko odpalić ze świeżymi świecami. Zobaczymy, jak to lata. Oprócz tego mamy tu jeszcze troszkę roboty, mianowicie będzie trzeba poprawić ten plastik, który jak pewnie widzieliście w poprzednim odcinku, a jeżeli nie widzieliście, to tutaj pojawia się poprzedni odcinek. Ten plastik nam troszkę zawadza o łopatki wiskozy, także musimy go poprawić. Oprócz tego trzeba wymienić ten wlot, bo jak wiecie, pas przedni jest od fabrycznego E46, zwykłego, nie M3, także trzeba ten wlot wywalić i kupić oryginalny wlot M3, bo wlot M3 ma tą rurkę trochę bardziej w tą stronę skierowaną i tutaj taki lejek, który kieruje się do filtra powietrza, także to nam potrzeba. Oprócz tego musimy zamocować jeszcze tą przetwornicę do ksenonu, w zasadzie do biksenonu, bo mamy lampę zmienioną, tak jak już widzieliście w poprzednim odcinku. Musimy tą przetwornicę zamontować sobie tutaj w miejscu tego mocowania. I oprócz tego w zasadzie będziemy mieć już wszystko zrobione, jeżeli chodzi tutaj o silnik i przód. Wiadomo, jak auto już troszkę pojeździ, to sobie jeszcze zmienimy olej, ale to jak już auto będzie gotowe, to są ostatnie rzeczy przed wyjazdem do blacharza. Także póki co zdjąłem tutaj poprzeczkę, zdjąłem to mocowanie, zdjąłem pokrywę dekoracyjną i zabieramy się za wymianę świec. Natomiast tutaj nadal nie mamy belki, także trzeba jeszcze poczekać na tą belkę. Jak będzie ona gotowa, to wtedy złożymy już przód do końca. Jak widzicie, mamy tutaj już przygotowany zderzaczek i będzie można auto wyprowadzić do blacharza. Póki co zobaczcie, już tutaj mamy zakupiony zbiorniczek wyrównawczy. Ten zbiorniczek, przepraszam, nie wyrównawczy, tylko zbiorniczek płynu do spryskiwaczy, bo ten zbiorniczek jest troszkę inny niż w zwykłym E46, w zasadzie to całkowicie inny i on wchodzi nam tutaj w nadkole. Przepraszam za dźwięk samolotów, ale niestety w takiej okolicy mieszkamy.
Także ten zbiorniczek będziemy musieli tu ufiksować. To jest zbiorniczek z ASO, bo tylko tam można go dostać. I takie coś kosztuje 365 zł. Dla porównania używany zbiorniczek do zwykłego 46 kosztuje jakieś 40 zł. Także tutaj już wychodzą różnice w kosztach między M3 a zwykłym E46. I dodatkowo mamy tutaj nowe świece. Tak jak mówiłem, są to świece, jak dobrze kojarzę, irydowe. NGKR, nie, platynowe. Laser Platinum. No w każdym razie komplet świec kosztuje również 350 zł. Także nie są to byle jakie świece. I też nie pasują świece ze zwykłego E46, jakieś takie tańsze po 10-15 zł za sztukę. Oprócz tego, co musimy tu jeszcze zrobić, jak widzicie, autko już mamy otwarte. Środek mamy bardzo ładny, do delikatnego odświeżenia, ale to już na końcowym etapie. Wymieniliśmy radyjko, jak widzieliście w poprzednich odcinkach, natomiast to radyjko nam nie działa dźwięk. Radyjko działa, ale nie działa nam dźwięk. Także musimy wymontować z bagażnika taki moduł, w którym znajdują się końcówki mocy do amplitunera i oddać go do regeneracji na wymianę tych końcówek mocy. W momencie, kiedy zostaną wymienione, to dźwięk powinien nam wrócić i wtedy poskładamy sobie te wszystkie dekory, poskładamy sobie radyjko i środek będzie można już ogarnąć. Jeszcze zostanie nam dach tutaj do odświeżenia. Jak widzicie, on jest tu troszkę taki powycierany, wypłowiały, ale myślę, że to się uda odratować. Damy do jakiegoś specjalisty od dachów i on to wszystko zrobi elegancko na czarno. Tymczasem tu mamy ładne BMW X3. To jest również auto ze Stanów, które sprowadziłem w zasadzie dla siebie, ale mój tata zdecydował się podebrać mi to X3, także on aktualnie nim jeździ. Już zrobił 15 tysięcy kilometrów i auto jest totalnie bezawaryjne. Świetny wóz, naprawdę też nim jeździłem sporo. Te sporty, naprawdę bardzo fajne wyposażenie, kamery 360 stopni, panorama. Dajcie znać, czy o tym samochodzie też byście chcieli odcinek. Zobaczcie też, jaki tu jest środek, w zasadzie jak nowy, w ogóle niezniszczony, a auto ma 165 tysięcy kilometrów przebiegu w tym momencie. Także super, super wóz. Świeżo po wymianie oleju w skrzyni. Elegancko lata. Tak w ramach ciekawostki to taka wymiana oleju w skrzyni plus wymiana świec w jakimś tam trzeciorzędowym warsztacie BMW, bo już nie chciałem tego sam robić, bo jak wiecie, tam trzeba zdjąć całą miskę olejową w skrzyni. W tej misce znajduje się filtr hydrauliczny, wymienić olej odpowiedni, zalać. W ogóle okazało się, że zalany był zły olej. Co prawda no również do skrzyni automatycznych, ale sześciobiegowych, a ten olej między sześciobiegową a ośmiobiegową skrzynią automatyczną się różni, ale na szczęście bez żadnych szkód wymieniliśmy ten olej i wszystko działa tak jak działało, czyli idealnie. Dajcie znać, czy chcecie troszkę więcej dowiedzieć się o tej BMC. Taki serwis, jak wspomniałem, kosztował 2200 zł, także no wiadomo, są to dosyć znaczne koszty, ale za to auto odwdzięcza się bezawaryjną i bardzo miłą jazdą, tak jak to jest w sloganie BMW, radość z jazdy, ale także z mechanikowania. Także robimy te świece, odpalamy auto i zobaczymy, jak ono chodzi na świeżych świecach. Zobaczcie, moi drodzy, w ten sposób wyglądały świece w tym E46 M3. Także zdecydowanie najwyższy czas na wymianę. Wymienimy na świeżutkie świece i będziemy latać pełnym ogniem.
Wymontowałem, moi drodzy, już prawie wszystkie, no wszystkie świece już wymontowałem. Zobaczcie, świeca na ostatnim cylindrze od strony grodzi. Zobaczcie, jaką ma przestrzeń między elektrodami. Piąty cylinder zupełnie inną. Nowa świeca jeszcze inną. Także jak to ma poprawnie chodzić, jak na każdej świecy jest inna przerwa. <laughs> Jedziemy z tematem. I w ten sposób, moi drodzy, już mamy wszystkie świece wymienione, dokręcone. Odpalamy dziada i zobaczymy, jak teraz brzmi. No moi drodzy, mamy motor odpalony. Muszę powiedzieć, że jest naprawdę kolosalna różnica. W tym momencie elegancko chodzi na ssaniu, nic się nie trzęsie. Pięknie. Jedynie mamy problem z tą osłoną, dlatego ją trzymam, bo jak ją puszczę, to patrzcie. Coś trzeba z nią zrobić. Mam wrażenie, że gdzieś nie trzyma któreś mocowanie. Zaraz pomyślimy, co z tym zrobić, ale silniczek chodzi, bajka. Zobaczcie, moi drodzy, już wiem, dlaczego nie działało radyjko, a w zasadzie działało radyjko, ale nie było dźwięku. Zabrałem się za demontaż tutaj całej wykładziny, żeby dostać się do tego pudełeczka, czyli końcówki mocy. Znajduje się w tym pudełeczku i miałem je odesłać do regeneracji, ale zajrzałem tu do środka i zobaczyłem, że trzy wtyczki, które tutaj były, były odpięte. Zdziwiło mnie to, więc po prostu poszukałem, gdzie one mogą być wpięte. Okazało się, że odpięta była właśnie ta wtyczka tutaj od tych końcówek mocy. Odpięta w ogóle była antena od GPS-u i odpięte były też wszystkie kostki od tego pudełka, w którym są końcówki mocy. No i jak to miało działać, skoro nic nie było podłączone? O dziwo, wykładzina nie była zdjęta, było wszystko na ładnie, na spineczki pomontowane. No i tutaj pytanie do Was, jak myślicie, po co ludzie na aukcjach w Stanach odpinają często radia? Tak samo było w tej Z3, która tam stoi. Również było radio odpięte i musiałem radio zdemontować, wpisać kod, podłączyć, wpisać kod i teraz już działa oczywiście. Także wystarczyło to podłączyć i radio nagle ożyło, wszystkie głośniki grają, Harman Kardon mamy sprawny. Jak to się dzieje, po co oni to robią, nie wiem. Może po to, żeby zrobić szkodę całkowitą łatwiej w takiej BMC powypadkowej, no ale powiedzcie mi, co to jest za ubytek wartości, że w M3 za jakieś tam, nie wiem, 100 tysięcy nie działa radio. No to jest zwykła usterka, ale to chyba nie przesądza o szkodzie całkowitej, skoro auto i tak miało rozbity przód. Dajcie znać w komentarzach, jak uważacie, a ja biorę się dalej za robotę i skoro mamy już radyjko naprawione, to poskładam tutaj wykładzinę, żeby bagażnik był już w fabrycznym stanie i wezmę się za składanie wnętrza wszystkich dekorów. Także za chwilkę zobaczycie, jak wygląda wnętrze już całe złożone z nowym, działającym radyjkiem. I już mamy poskładaną całą wykładzinę.
I teraz odpalimy sobie to autko, żeby zobaczyć, czy wszystko działa jak należy. Niestety jest rozładowany akumulator, więc z pomocą przyjdzie nam tutaj boosterek. Boosterek firmy Noco, Noco, zależy jak kto czyta. GBX75 to jest prawie najwyższy model do zasilania 12 V. Naprawdę bardzo dobry sprzęt. Zobaczcie, mamy w zasadzie zero reakcji od tej BM-ki przy tym akumulatorze na takim poziomie rozładowania. Mam tutaj kluczyk, zobaczcie, nawet centralny zamek nie reaguje. Nic nie otworzymy, tak? Cyk. I teraz jak w prosty sposób podać sobie tutaj akumulator, podać sobie tu prąd na akumulator. Przykładamy taki booster, podpinamy go tak jak powinien być podpięty, czyli prosta sprawa, czerwone do czerwonego, czarne do czarnego. Cyk. Mamy podpięty booster. Bardzo dobre są te krokodylki. I teraz zobaczcie, wystarczy włączyć. I nie mamy jeszcze prądu, bo booster teraz wspomaga rozruch, ale bezpośrednio nie podaje prądu, więc naciskamy przycisk override i go przytrzymujemy. Cyk. I już światełka nam się zapaliły. Mamy prąd podany. Zobaczcie, teraz spokojnie możemy sobie zamknąć już bagażnik, otworzyć go, otworzyć sobie autko. Cyk, otworzyć go przyciskiem, bo jak wiecie ma elektryczny zamek i wszystko działa. Zobaczmy w środku. Autko już otworzyłem. Radyjko. Cyk. A chyba trzeba włożyć kluczyk. Włożony, przyciszę od razu, żeby tu prawa autorskie nas nie dojechały. Klikamy accept i proszę bardzo, wszystko działa. Uruchomimy sobie autko. A nie, nie trzeba by nacisnąć pedał, no to już później. Zobaczcie, w każdym razie mamy już radyjko, działa ono. Tak jak widzieliście, na początku się włączyła muzyczka, nie mogę wam tutaj tego pokazać, no bo prawa autorskie. Piękny ten podłokietnik. Także w tym momencie poskładam dekory, zamocuję radio tak, jak powinno być zamontowane i zdejmę kierownicę, bo będzie ona obszywana. Dacie znać w komentarzach, jak powinienem obszyć tą kierownicę. Zastanawiam się nad obszyciem w alkantarę, żeby była taka jak jest teraz, czyli nić trójkolorowa i tutaj przerwy, ale żeby była cała z alkantary. Jak uważacie, czy lepiej do takiego auta będzie pasowała kierownica z alkantarą, czy właśnie cała skórzana taka jak jest teraz? Dajcie znać w komentarzach. Zobaczcie, moi drodzy, co tutaj przyleciało. Tak, wróciła nasza belka. Belka przednia do M3 E46 karbonowa, wróciła z naprawy, już Wam pokazuję, jak ona wygląda. I moi drodzy, będziemy się zbliżać ku końcowi z odbudową tego auta i wysyłać je do blacharza, bo tak się składa, że mamy już wszystkie części. Jak widzicie, wymieniliśmy maskę, pas przedni, chłodnicę, wentylatory, zakupiliśmy zderzak pakietowy, przepraszam, zderzak oryginał M3 E46 razem z fajną dokładką.
I mamy też tutaj belkę, czyli ostatnią część, której nam brakowało. Ogarnęliśmy audio, więc mamy już dźwięk w autku. Poskładaliśmy wszystkie dekory. Już pozwólcie, że nie będę otwierał, bo i tak wysyłamy auto do blacharza. Radyjko również już jest złożone, wszystko działa. Także auto jest w pełni gotowe, żeby wysłać je do blacharza, żeby je polakierował. I będziemy je już finalnie detailingować, składać. Zobaczycie w następnym filmie, jak ono wygląda już w pełni zrobione. Tymczasem przejdźmy do naszej belki. Zobaczcie, to jest belka już naprawiona. Takiej belki w momencie, kiedy ja kupiłem to M3 E46, nie można było kupić nigdzie. Nie było jej używanej, dostępnej na żadnym portalu aukcyjnym, ani na OLX-ie, ani na Allegro. Niestety. Ale dzięki temu, że mam znajomego, który zajmuje się stricte karbonem, to on tą belkę mi naprawił. Jak widzicie, mamy tu łaty, zaraz wam je pokażę z bliska. Oczywiście to jest takie specyficzne włókno. Tak jak widzicie, to włókno jest takie szare, nie taki typowy karbon. On tutaj porobił łaty w miejscach, gdzie ona była nawet delikatnie pęknięta. Zobaczcie, jakie to jest sztywne. Nie wygląda to super estetycznie, ale nikt z tego strzelał nie będzie. Pamiętajcie, że ta belka jest z przodu zakryta pod zderzakiem, a jedyna jej funkcja to jest podczas wypadku oraz ewentualnie podczas holowania. Gwarantuję, że jest super sztywna i można spokojnie holować auto, nic się z tym nie stanie. Zobaczcie, gdy ta belka przyjechała do nas, wyrwane były te stożki, które znajdują się tutaj w środku, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. W tym momencie one są specjalną żywicą oraz włóknem poklejone. Są powstawiane takie elementy karbonowe tutaj, żeby to wszystko było sztywne. Na pewno nigdzie to nie odleci. Zobaczcie, tutaj wszędzie mamy łaty. Zaraz Wam tutaj wrzucę, jak wcześniej wyglądała tabelka. Możecie sobie porównać. Wszystko tu było popękane z jednej, z drugiej strony, a w tym momencie wszystko mamy poklejone, nawet najmniejsze pęknięcia żywicą. Tak jak mówię, nie jest to może niebywale estetyczne, na pewno nie jest to naprawa, którą byśmy wykonali na jakiejś widocznej dokładce czy spoilerze w tym aucie, ale jest to naprawa stricte technologiczna i zgodna ze sztuką, która zapewnia sztywność tego karbonu. Dlatego te łaty są sztywniejsze, bardziej sztywne niż taki zwykły karbon tutaj, gdzie nie jest połatany. Zobaczcie, pokażę Wam to w prosty sposób. Patrzcie, tutaj ten karbon można delikatnie wygiąć. Natomiast tu, gdzie mamy łaty, łatę z jednej, łatę z drugiej, ciśnieniowo to wszystko ściśnięte żywicą na ciepło i tak dalej. Tutaj nie ma takiej możliwości, żebyśmy w tym miejscu ten karbon wygięli. Także jest to naprawdę super sztywne i taka naprawa zaoszczędziła nam bardzo dużo pieniędzy, bo naprawa kosztowała 600 zł z rozłożeniem całej tej belki na części pierwsze, połataniem wszystkiego w każdym miejscu.
A za taką belkę w tym momencie, kiedy ja nagrywam ten film, już jest dostępna jedna sztuka uszkodzonej, dużo bardziej uszkodzonej niż ta nasza belki na Allegro za 2000, czyli i tak byłaby do naprawy. Natomiast jest jedna belka, w tym momencie się pojawiła oryginalna, nowa, podobno nowa, za 3000 zł, a tu zapłaciliśmy 600 za regenerację oryginalnej i śmiem stwierdzić, że ona jest bardziej sztywna w tych uszkodzonych miejscach niż oryginał. Oczywiście gdybym zaczynając tą odbudowę znalazł tą belkę wcześniej, tą nową za 3000, to bym ją zakupił. Natomiast wtedy, kiedy ja tą belkę dałem do naprawy, to nie było takiej belki na żadnym portalu, więc musiałem sobie jakoś radzić i daliśmy ją do regeneracji. Także zaoszczędziliśmy co najmniej 2400 zł, a belka jest super mocna i spełni swoje zadanie z przodu. Także w tym momencie pakuję ją do auta, pakujemy auto na lawetę i wylatuję do blacharza. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję, że jesteście ze mną, oglądacie moje filmy na temat odbudowy tego auta, a także różnych innych. Zobaczcie, jeżeli chcecie odbudowę BMW Z3, które tam gdzieś za mną z tyłu stoi, to też bardzo ciekawe odcinki i to aż 3 części, a będzie jeszcze czwarta z podsumowaniem kosztów. Jeżeli jesteście zainteresowani losami dalej tej M3, oglądajcie, śledźcie moje filmy i subskrybujcie. Pojawi się kolejny odcinek, gdzie już zobaczymy całe auto w pełni naprawione. Sami ocenicie, jak ta naprawa przebiegła i czy to jest naprawdę fajny klasyk na lato. I ostatni odcinek tam, gdzie podsumuję wszystkie koszty naprawy tego M3 E46 wraz ze sprowadzeniem, wszystkimi opłatami. Także jeżeli chcecie być na bieżąco z tym tematem, to koniecznie subskrybujcie i oglądajcie moje filmy. I jeszcze raz dziękuję za oglądanie.